Ważne dla mieszkańców gminy Brzozów decyzje zapadły na sesji Rady Miejskiej dwudziestego szóstego marca. Radni przyjęli między innymi skierowaną do rodzin wielodzietnych Brzozowską Kartę Rodzinną trzy plus. W sesji uczestniczyli też radni wojewódzcy, członkowie poprzedniego i obecnego zarządu województwa Sławomir Miklicz i Tadeusz Pióro. Była więc okazja do podziękowań za współdziałanie i starania o budowę obwodnicy Brzozowa. Panie Przewodniczący, jakie najważniejsze punkty zostały poruszone podczas sesji?
To znaczy oprócz tych tradycyjnych dotyczących spraw gospodarczych gminy Brzozów, pozwoliłem sobie zaprosić na dzisiejszą sesję członka zarządu pana Tadeusza Pióro, jak również radnych Sejmiku Wojewódzkiego. Z zaproszenia skorzystał pan Sławomir Miklicz, aby podziękować im w imieniu samorządu gminnego za doprowadzenie do finału sprawy obwodnicy Brzozowa, która stała się faktem, ponieważ czternastego marca został ogłoszony przetarg przez władze wojewódzkie i myślę, że długo oczekiwana, bo prawie pięćdziesiąt dwa lata do realizacji, ta inwestycja stała się faktem.
Podjęto również uchwałę w sprawie Brzozowskiej Karty trzy plus.
Tak, przymierzaliśmy się od dłuższego czasu, ale ta sprawa wymagała trochę głębszej analizy. W związku z tym projekt uchwały trafił na dzisiejszą sesję z tego względu, że oprócz dopłaty dla rodzin wielodzietnych dotyczących imprez kulturalno-sportowych czy innych, również w dniu dzisiejszym zapadła decyzja o dopłacie za wywóz nieczystości, za śmieci dla rodzin wielodzietnych i myślę, że to jest sprawa bardzo dobra, która przyczyni się do polepszenia sytuacji materialnej tych wielodzietnych rodzin.
W przyszłości członkowie rodzin wielodzietnych oprócz obniżki cen za wywóz nieczystości i ulgowych biletów wstępu będą mogli skorzystać też z innych udogodnień. Do programu Brzozowska Karta Rodziny trzy plus mają się włączyć następne podmioty, takie jak placówki usługowe czy sklepy.